Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama. Rozpoczynamy rozstrzygające finałową sekwencję meczy mundialu saszetkowego naszej retro rodzinki, naszego kanału. Tym razem mamy saszetkę 22 i 21. No i zobaczmy, co mamy tutaj. 225 i 222. 224 i 215. Remis. 218 i 238. 217, no i Legend 284, czyli już mamy 3. I ostatnie 225 i 264. Mamy czterech zawodników strzelających bramki. Będziemy uzupełniać album. Jeden nie strzelał. Przegrał swoje starcie. Saszetka numer 21 wędruje do kolejnego rozdania. Czterech zawodników wystarczy, by grać dalej w saszetce. Drugi mecz czwartej fazy. No i znowu saszetka 15 i saszetka 14. Nie psujmy niespodzianki. Gramy tak długo, dopóki w drużynach są zawodnicy. Dobra. 203 i 290. No nie ma szans, żeby było inaczej. 218, 278, ale mamy mocną saszetkę. 213, 260, no oczywiście tak. Powiesz, że to są karty Hero, to co one mogą? 244, no ale mocne, mocne. 228 i logo nie gra. 260, honorowy punkt jest, 216 mogę odłożyć, ale to niczego nie zmienia. Saszetka numer 15, a saszetka numer 14, między innymi z Ronaldo, będzie czekała na kolejne rozdanie. No i ostatnie 7 i tu już widzimy, że będzie logo. 7 i 6. Zobaczymy, czy logo będzie grało. 7 i 6. Dobra. Hop. I gramy. No i znowu mamy karty Hero kontra Tytan. Ale to tak czasami w życiu jest, że się mniejszy z większym spotyka. 208 do 239, 210, 217, uf.
210 do 220. Honorowy gol jest. Logo nie gra. Pickford zostaje. 3 karty nie grały. 4 karty do saszetki numer 7 wędrują. I to był ostatni mecz drugiej fazy. Przed nami w następnym odcinku uzupełnianie albumu. Dobra, odrzucamy. I tu są zawodnicy, całkiem pokaźna grupa, którzy będą zasilali naszą kolekcję Panini Mistrzostw Świata w Katarze. A tu są saszetki, które będziemy mieszać między sobą i będą rozgrywały kolejną fazę, myślę, że już w jednym wspólnym odcinku. Dobra, to co? Takie są dwa pomysły. Bierzemy się w następnym odcinku za album. Trzymaj się, tyle z mojej strony. Pozdrawiam, Lena, Retro Mama. Obserwuj Retro Rodzinkę. Cześć! Pa!